Ten film nie ma na celu nikogo urazić. Nie irytują was te wstępy? Ponieważ mój film ma na celu obrazić wszystkich, którzy się tutaj znaleźli.
O. Tak, tak, tak.
Ale robię go też z nadzieją, że ludzie mają odrobinę dystansu do siebie.
Dokładnie, wystarczy zostawić tutaj kciuka w górę, komentarz i suba.
Czy ja już dzisiaj o tym nie mówiłem?
Także tutaj sub gdzieś, łapa w górę pod filmem i komentarz.
Tak! Dwa razy w pierwszej minucie trwania filmu!
No i dobra, już bez zbędnego gadania, zaczynajmy!
No najwyższa pora, po dwóch minutach gadania o lajkach w dziewięciominutowym filmie.
Siemanko! Słuchajcie, witamy wszystkich YouTube'owych wędrowców. Witamy was serdecznie na naszym nowym kanale, który nazywa się Pięciobój.
Serio? Tylko mnie to bawi? Bo nie mogę! Ten facet to jest czyste złoto. Cały wstęp, caluteńki. <laughs> Oh my god, nie mogę. A, zabijcie mnie.
Mam nadzieję, że sprostam wyzwaniu i uda mi się godnie zastąpić Artura.
Mam nadzieję, że nie. Słuchajcie, słuchajcie, zobaczmy resztę.
A ja to tak, a ja to tak.
Siedzę w najmniej wygodnym miejscu na świecie, na poduszce, tutaj w rogu mojego pokoju. Nie wiem, czemu wymyśliłem, żeby tutaj nagrywać.
Tak? A słyszałeś kiedyś o Sztywnym Palu Azji? To taki zespół rockowy, ale przede wszystkim Azja to bohater pana Wołodyjowskiego, któremu ktoś przez pomyłkę zamiast krzesła podstawił sztywny, zaostrzony pal. Ale spoko, na pewno twoje miejsce jest najmniej wygodne na świecie.
Nie wiem, co jeszcze może być, żeby, żeby był fajny odcinek, ale no, ciśnijmy, bo plecy mnie już bolą. Kurde, jak mi plecy bolą. Dobra.
Aaaa, to poduszka, o Boże! Aaaa!
Czy to, co ja właśnie oglądam, czy to jest prawdziwe życie?
Moja mama mówiła, że fidget spinnery to narzędzie diabła i tak dalej, to rzeczywiście żartowała sobie, ponieważ gdzieś tam czytała, ale to wygląda jak gwiazda, ale jakby się tak przypatrzeć, to niekoniecznie może to być gwiazda, także nie mi oceniać.
Tu nie chodzi o gwiazdę, tylko o pentagram. Chyba że chodzi o gwiazdę Dawidową, ale to brakuje jednego ramienia i wtedy chodziłoby o Żydów, a nie o diabła.
To wygląda jak gwiazda, ale jakby się tak przypatrzeć, to niekoniecznie może to być gwiazda.
Tak, to niekoniecznie może być gwiazda, to, to, to może być koło, jakby się tak przypatrzeć. A, albo kwadrat.
Przepraszam bardzo, panie marszałku, ale ja bez żadnego trybu.
Oj, sorry, to nie do tego odcinka.
Ja nie mogę. Ja nie mogę uwierzyć, co się stanie.
Założę się, że wszyscy uwielbiają tą naszą YouTube'ową autoironię na temat zarabiania kasy.
Ja nie mam fidget spinnera niestety, no wiesz, hajs się z YouTube'a nie zgadza. Niestety nie mam dwieście złotych, nie mam tysiąc złotych nawet na fidget spinnera.
O, nawet tysiąc!
Wiem, to jest zegarek. Kogo stać, to stać. Właściwie to nie jest nawet mój zegarek, więc no.
Nie no stary, no nie może być tak źle. No na pewno możesz sobie coś kupić.
Może i nawet kupię. Jak będzie pięć łapek w górę, to kupię fidget spinnera, ale najtańszego, bo kurde nie stać mnie. Dobra.
No nie stary, daj spokój, wystarczy.
Nie każdy zarabia już z YouTube'a po prostu.
W tym filmie chciałbym przedstawić poradnik, w którym pokażę, jak poderwać każdą dziewczynę bez większego wysiłku i dużego wkładu finansowego.
No to nie dla mnie, bo ja ani dużego wkładu nie mam, ani podrywać już nie muszę.
Przykładowo, mój złoty wysadzany diamentami Rolex zakładam, jeśli dziewczyna nie jest dosyć bystra i przede wszystkim skupia swoją uwagę na mojej sferze finansowej.
Aga! Stać mnie na wysadzonego diamentami złotego Rolexa? Bo mam mały wkład!
Kolejny zegarek to skromny Rolex. Jego aktualna cena nie przekracza piętnastu tysięcy złotych. Do złotego Rolexa najbardziej w moim przypadku będzie pasować czarna Audi A pięć z profesjonalnie wyszywanym środkiem. Jak poderwać każdą dziewczynę bez większego wysiłku i dużego wkładu finansowego, dużego wkładu finansowego.
Czy to, co ja właśnie oglądam, czy to jest prawdziwe życie?
Nie Stuu, to nie jest prawdziwe życie, to się nazywa oderwanie od rzeczywistości. A jak tam poduszka? Kuje dalej?
I to, co jest najśmieszniejsze, to to, że z inicjatywą wyszła Narina.
Jesteś pewny, że to jest najśmieszniejsze? No bo jak to jest najśmieszniejsze, no to już reszty nie ma co oglądać za bardzo.
Ech, witam serdecznie, moi widzowie, jest czwarta piętnaście, troszeczkę zaspałem, ale to tylko przez to, że w nocy wyszedł dodatek do nowej gry dla dziewięciolatków i musiałem go przejść przed nimi.
I to jednak chujowe te żarty z youtuberów.